Przypadki miłosne. Anna Skoczek.
Violetta Nowacka. Cześć.
Cześć. Cześć, Wiolu. Już tradycyjnie tak zaczynamy z tym cześć, ale no...
Cześć, Aniu. A, może coś wymyślimy innego? Witaj.
Nie wiem, no ale nie będziemy do siebie mówić dzień dobry, nie?
Hmm.
<laughs>
Chociaż dzisiaj dzień jest dobry. Zobacz, za oknem dzisiaj piękne słońce.
Dzisiaj dzień dobry. Tak.
Dobry dzień.
Dobry dzień i zaczniemy dobrym tematem.
Hmm.
Dobrym tematem, ale trudnym chyba. Yy, związki na odległość.
Hmm. Tak.
Czyli coś, co jest takie trochę słodko-gorzkie, można tak powiedzieć.
A bardzo popularne w czasach dzisiejszych, takich aktualnych.
Gdzie jesteśmy dużo bardziej mobilni, gdzie łatwiej nam nawiązywać kontakty i utrzymywać te kontakty na większe odległości.
Mhm.
Czy związek na odległość ma sens?
Lubię duże pytanie, za którym chciałoby się usłyszeć tak lub nie, a ja nigdy nie powiem tak lub nie, tylko zacznę od pewnych aspektów. Związki na odległość po pierwsze są znakiem naszych czasów, więc warto się w ogóle tym zająć i przyjrzeć się ich strukturze, ich cieniom i blaskom, że nie da się właściwie dzisiaj tego tematu zmarginalizować, bo on jest powszechny i będzie coraz bardziej powszechny. No to sobie zajrzyjmy tam. Co jest plusem czy minusem najpierw? Od czego sobie zajrzymy? Co tam?
Oczywiście, że od plusów. Jak to?
Hmm.
Że nie będziemy zaczynać od minusów.
Ja tu widzę taki plus, że jeśli para jest zmuszona do czasowego niebycia razem, to ten czas dla pary, który poświęcony randkowaniu i zdobywaniu się nawzajem, się wydłuża. I to jest taki fajny czas, w którym można zainwestować w tą relację bardziej świadomie. Potęsknić za sobą, a jak się tęskni za sobą, to jest trochę więcej szans, że będziemy dla siebie bardziej cenni, bardziej spragnieni siebie, może bardziej w ten sposób siebie docenimy i że to taki jest fajny moment na, dla par, które się na przykład rozpędzają dopiero. Ale też jest to plus dla par, które się trochę zmęczyły byciu razem stacjonarnie i na przykład tam jednemu się przytrafiła gdzieś praca za granicą i mają teraz taki czas odświeżania relacji i może to im być też na plus, że oni się rozstali i że będą mogli zbudować sobie coś innego przez te historie on- online'owe, bo o tym zaraz będziemy mówić, jak to utrzymywać na, na odległość, nie?
Ale to właściwie co taka podróż, to przygoda.
Mhm. No tak, przełamywanie jakichś, wiesz, lęków, ograniczeń własnych, konieczność poradzenia sobie, czyli nie, tam dużo takich bonusów, nie? Możemy doświadczyć. Mhm.
Tak, a ogromny zysk z tych podróży, na przykład pociągiem, to był czas dla siebie na czytanie książek.
O. Mhm.
Świetna sprawa.
Dla niektórych może być też doświadczenie samodzielności, że w ogóle coś sam, sami muszą zrobić, czy zatroszczyć się o siebie. Nie, no fantastycznie, tak, tak. Poza tym sama przygoda też jest plusem, że tu mamy więcej możliwości doświadczania rzeczy miłych, nowych, a one zawsze nas ekscytują.
Czyli jak mamy nudno i rutynowo w sobie tutaj, tam gdzie żyjemy, w bezpieczeństwie, no to taki związek na odległość na pewno dostarcza rozrywki.
To są takie momenty długo wyczekiwane.
A wyczekiwane to, utęsknione, to robi się cenne. Tak sobie myślę, że to ma taki walor. No i wtedy ta huśtawka, przez tą huśtawkę emocjonalną, nie? Czekamy, czekamy, to nam smutno, tęsknimy, a tu nagle mamy to bonus, eksplozja tych uczuć pozytywnych i wtedy na takim haju jesteśmy, nie? Między tym plusem a minusem emocjonalnym jest ta duża różnica, wahnięcie i wtedy nam się to takie atrakcyjne wydaje, ma, mocno. Oczywiście wiadomo, że minusem jest to, że czasami zatracamy w tej huśtawie emocjonalnej prawdziwy sens tego związku, bo czasami możemy, wiesz, polukrować tak bardzo tą huśtawką, że nie zdążymy zauważyć, że ten związek jest w sumie tam nic nie warty albo nie oparty wcale na miłości, tylko na tym haju i tych skokach różnic. Ale to już mówię, to już do minusów powoli wchodzimy, nie?
Mhm, nadal jedziemy plusy.
<laughs> No.
Bo prawda jest taka, że dobra, jeśli mówimy tu o związku ludzi, którzy już się kochają, to utrzymać taką relację na odległość wydaje się łatwiej, bo już ich coś łączy.
Mhm. No. Mhm. Tak.
Ale ten moment taki budowania, no to wydaje mi się, że dzisiaj, w takim momencie, gdzie dla wielu osób rzeczy typu randki przechodzą bardzo łatwo, to sam ten moment, czy ta konieczność wysiłku, no może spowodować, że pff, za duży, tam wezmę, tam kliknę sobie kolejną osobę online bliżej, <laughs> no może będzie bliżej.
Mhm. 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 Że za duży wysiłek, nie? Mhm. Tak, może bliżej będzie. Aha. Że mniej tych wyzwań, bo to jednak, wiesz, robota, nie?
Mhm.
Ciągła, to wymyślanie, to organizowanie, wysilanie się. A ja myślę, że to jest dla dwóch ludzi, którzy trochę tak jak dusze, które się szukały długo i znalazły, dla tych właśnie miłości od pierwszego wejrzenia, dla tych zdeterminowanych, że wiedzą, co znaleźli i że wtedy, jak jest to prawdziwa miłość, to ona nie zna przeszkód i nawet ich nie chce znać, że wtedy z każdej przeszkody zrobi się okazja i że to dla takich ludzi jest. A że miłość dzisiaj się znajduje w każdych okolicznościach i wszędzie, no to ja myślę, że o, pomówmy, jak to jakby to zrobić, żeby nie przegapić tej miłości i żeby to randkowanie na odległość utrzymało ten wielki ogień.
To teraz minusy.
Że jednak ta dyscyplina, która, która jest wymagana, żeby utrzymać związki na odległość, to jest trudna sztuka. I żeby być zdyscyplinowanym w podtrzymywaniu płomienia, w pielęgnowaniu tego związku, to trzeba się jednak napracować oraz wysilić. I trzeba wiedzieć też jak, a jednak ta dyscyplina nie jest cechą naszą wrodzoną. Ta regularność, o którą trzeba dbać o relacje, żeby płomień nie zgasł. I że na tym polegnie większość tych, co się za to zabrali, na tym właśnie, na tej dyscyplinie. I że minusem jest to, że część, większość tych związków umiera przez brak zaangażowania w podtrzymywanie.
Czyli co, że, że jednej osobie się przestaje tak chcieć kombinować?
No tak, albo zaczynają postępować w ten rutynowy sposób, taki sam, nie? Zaczynamy, nie wiem, gadać o tym samym, albo robić to samo na tą odległość. Ograniczamy te wysiłki. Albo mówimy, dobra, no to może się zmęczyliśmy tym podróżą, to może rzadziej się będziemy spotykać, przestajemy być tacy kreatywni z natury swojej, no bo to jednak ta kreatywność to jest, no nie jest taką naturalną cechą, że w kółko chcemy tak samo, nie? Że to się gdzieś wypala, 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 aż w końcu ludzie zmierzają do rutyny, bo potrzeba bezpieczeństwa jest silniejsza niż potrzeba ekscytacji. Tak w ogóle u większości ludzi. Więc siłą rzeczy gdzieś to ta kreatywność przygasa. No jak przygaśnie, no to wtedy mamy więcej pokus w tym miejscu, gdzie już się zakorzeniliśmy, czyli rozglądamy się, a tu mam absztyfikanta, a tutaj coś bardziej interesującego, a tu... No i wtedy nas się zaczynamy oddalać od siebie.
Każde uczucie można zagadać na śmierć. Prawda czy fałsz?
Mhm. No tak, zagadać można, jeśli treścią tych spotkań związków na odległość jest tylko gadanie. Jeśli więcej gadamy, niż zmierzamy do realnych spotkań, bo to jest wtedy zagadywanie, a związki potrzebują proporcji, czyli proporcjonalnie rozmawianie do wspólnego spędzania czasu, do przytulania się, do bliskości, do seksu. To, co tam ze słowa, musi się przekładać na to, co ciało potrzebuje. A jak tylko gadamy, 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 to na końcu stajemy się jakby kumplami. Wszystko się staje takie, no już wtedy mało ekscytujące, bo jak nie dostarczamy temu ciału bodźców, przyjemności, no to też przestajemy być dla siebie ponętni. No i też przez to może zdechnąć, nie? Przez to, że gadamy, gadamy. Hmm?
Czyli dwa, trzy tygodnie, miesiąc, non-stop, po prostu gadania, gadania bez planu i bez tego momentu, na który się czeka, to, to nie jest dobry znak.
Mhm. Mhm, tak. Nie. Musi być nagroda w postaci spełnienia takiego fizycznego, czyli zobaczenia się, dotknięcia siebie, właśnie seksu, czasu, bo to jest ludzkie. Nie? To po ludzku podtrzymuje miłość, a gadanie takie, wiesz, namiastka, nie?
Mhm.
Albo dopełnienie. Trzeba wiedzieć, że po to to jest, po to związki są, żeby w ogóle być ze sobą, a nie jak teraz nam wmawiają, że wystarczy wirtualne relacje wszędzie i że wszystko jest online. Nie? Ale to związek nie może być online, żeby przetrwał.
To, co nie da się tak na Zoomie ujechać miesiącami czy latami?
No nie, bo wtedy zapominamy, że ludzka natura zmierza do spełnienia fizycznego, że w ogóle ludzie są fizyczni, a że duch czy tam emocje są tylko w tle, a naprawdę chcemy być ze sobą blisko, że to jest bardzo naturalne i bardzo pierwotne. Żeby miłość była miłością, potrzebujemy się kochać fizycznie.
Poczuć zapach, ciepło, te iskierki, bo czy pytanie, czy...
Motyle w brzuchu, hmm?
No właśnie, czy przez taki ekran komputera można poczuć tę chemię?
Motyle? Niby można, ale ja nie wierzę, że to jest trwałe. Mówimy o tym seksie wirtualnym, o tam, że jeden po jednej stronie ekranu, a drugi po drugim i na przykład się masturbują, no ale dobra, i widzą się może, ale to jest takie lizanie cukierka przez papierek i że nawet, bo na końcu się nie przytulimy i na końcu i tak pozostaniemy w tych swoich solo orgazmach i nie przypieczętujemy tego tym poczuciem, że jesteśmy wspólnotą i że ekran komputera nam tego w życiu nie da.
Bo na końcu się, bo na końcu się nie przytulimy do siebie.
Nawet jeśli każdy z nas tam uważa, że doznał podniety. To to nie jest to, ta wisienka na torcie. Nie doświadczymy tego.
Jakie jeszcze są, jakie jeszcze mogą być minusy? Czy można umrzeć z tęsknoty? Czy ta tęsknota może być tak dojmująca, że ktoś będzie chciał zrezygnować z perspektywy fajnego związku?
Niektórzy ludzie rzeczywiście bardzo cierpią, ale wiesz co? Nie słyszałam, żeby ktoś z powodu cierpienia za prawdziwą miłością zrezygnował z miłości. Ludzie mają jednak naturalną skłonność do poświęcania się dla wyższego celu, więc takiego jak miłość, więc to jest jakby skutek uboczny raczej, widzę. To cierpienie, to czekanie, ten smutek, to jest ten minus, to jest ten koszt.
To jest ten minus. To przejdźmy może do pomysłów i do narzędzi, bo wydaje się, że żyjemy w takich czasach, że chyba nam jest teraz trochę łatwiej, bo,
Tak. Tak, narzędzie, tak naprawdę narzędziownia wzrosła, tutaj kreatywność na narzędzia. Tak, to jest ten plus tej pandemii, że tutaj z technologiami się trochę bardziej zaprzyjaźniliśmy i z pomysłami, co można zrobić online na przykład, bo o tym pogadamy.
bo kiedyś były w najlepszym wypadku telefony, były komunikatory i na tym chyba pakiet takich narzędzi do utrzymywania relacji na odległość chyba się kończy.
Mhm. Mhm.
Teraz możemy sobie zrobić wideo randkę.
Możemy, mając telefony i połączenia w necie, widzieć się na ekranie i na przykład razem sobie coś ugotować, każdy w swojej kuchni. Czyli randka kulinarna na przykład, przygotowujemy wspólnie sobie posiłek, każdy w innym miejscu, ale konsultujemy sobie przepis, żeby nam tak samo smakowało, popijamy sobie wino, stukając się w przestrzeń.
Puszczamy tę samą muzykę z YouTube'a na przykład.
Puszczamy. Na przykład, no wprawdzie całować się nie będziemy, ale możemy sobie posyłać czułe buziaki. Potem razem zjemy sobie w swoim własnym towarzystwie, co również uważam, że wspólne jedzenie bardzo podtrzymuje relacje. Mm, możemy wtedy pogadać sobie, a jak nam minął dzień. I jeśli takie, mamy taki zwyczaj, możemy to zrobić z tego codzienny zwyczaj, na przykład zjedzenia sobie razem posiłku albo ugotowania, to naprawdę ten płomień może sobie spokojnie trwać.
Albo już taka prostsza wersja randki, czyli siadamy na kanapie, kupujemy sobie wino i po prostu przy świeczce toczymy sobie rozmowę do rana.
Mhm. Tak, tak też można. Jeśli w parze jest taki potencjał, że mamy o czym gadać ze sobą, to można. Słyszałam nawet, że niektórzy umawiają się, że będą film razem oglądać.
O!
Ten sam.
Netflix nam dzisiaj to umożliwia, żeby sobie odpalić ten sam w tym samym momencie, jeszcze go, o nim dyskutować i go komentować.
Tak, tak, tak. Tak, tak, że no, połączenia online mamy teraz, wiesz, powszechne i stałe łącza i tak dalej. I sobie oglądamy razem na kanapie, siedząc tylko na innej. O, mamy jeszcze gry internetowe, że możemy coś zagrać przez grę. No, gier jest masę do o, grania online, także dla par. Mamy gry randkowe w postaci różnych tam aplikacji. Wiesz, kreatywność jest bez granic. Niektórzy robią sobie striptease, a drudzy tam obserwują, po drugie potem się zamieniają rolami. No, fajne rzeczy, wiesz.
No, można sobie razem słuchać podcastu tego samego, a potem na jego temat podyskutować na przykład.
<laughs> Aha, aha, tak.
To mamy teraz taki początek, nieważne czy zaczęło się jakby tylko i wyłącznie wirtualnie, czy już się spotkaliśmy i za sobą tęsknimy, czy, czy dopiero organizujemy sobie to spotkanie poznając się w sieci, ale jak długo można i co się powinno dziać, żeby ten związek jakby wytrzymał?
Ja uważam, że magiczna moja ulubiona liczba trzy Musi tu też zostać zaangażowana. I że powyżej trzech miesięcy, jeśli się widzimy rzadziej niż co trzy miesiące, to statystycznie, i takie są też badania, związki mają szansę bardziej się rozpaść, jeśli te spotkania są rzadsze, te fizycznie, materialne, rzadziej niż co trzy miesiące. Więc musimy pilnować, żeby to tak nie było rzadko, żeby jednak podróżować jeszcze w realu do siebie. Ja jestem za tym, że te półtora miesiąca to w ogóle idealnie, żeby takie było, ale do trzech to jeszcze nie umrzemy z tęsknoty.
No, wydaje się, że w Polsce mimo wszystko można to, jeśli jest para na tym terytorium, można to robić częściej.
Pewnie, że tak.
Czy to też jest taki dobry test na to, komu się chce?
Tak, no bo no jeszcze oczywiście nie, nie mieszkamy w różnych zakątkach kontynentów różnych, to, to wiadomo, ale jeśli Polska, no to no, każdy weekend można być razem. Mamy dzisiaj samoloty, mamy szybkie pociągi i naprawdę kwestia chcenia, żeby się zorganizować na weekend i, i w każdy weekend być ze sobą.
Wygospodarować czas, wygospodarować możliwość.
Tak, bo dla miłości musimy wygospodarowywać, bo to też ten wysiłek, o którym mówiłam, żeby się nie dać zwariować nawykom, w którym jesteśmy, w którym jesteśmy zakorzenieni, tu praca i tak dalej. Dla miłości trzeba zastanowić się, jaki mam priorytet, żeby się przesunęło z moich przyzwyczajeń na miłość.
No właśnie, bo co? Bo ja zazwyczaj w weekend chodzę na siłownię na przykład. I co?
Mhm.
Teraz mam z tego rezygnować, żeby do kogoś jechać?
Tak, nie... No właśnie, niektórzy nadganiają to, czego nie zdołali zrobić w pracy. No? Niektórzy uczą się języków i, i tak dalej. No ale miłość to miłość, nie? I trzeba się zastanowić, to kiedy ma być na nią czas, albo jak ważna jest dla mnie miłość, żeby się znalazła na nią przestrzeń. No i musimy świadomie z czegoś zrezygnować, żeby powiedzieć, dobra, to jadę, bo bez tego związek mi nie przetrwa.
Czyli musimy wygospodarować czas, bo mimo tego, że tych spotkań teoretycznie jest mniej niż gdybyśmy mieszkali piętnaście minut od siebie, no to one tak jednorazowo będą wymagały trochę więcej tego czasu.
Nie skąpić na wspólnym czasie, mówiąc jakoś to będzie, bo miłość potrzebuje mięsa, czyli wzajemnych ciał swoich. Potrzebuje dostać.
Czy tu jest też kluczowe to planowanie, o którym już wspomniałyśmy wcześniej?
Tak. Dla ludzi, którym zależy na miłości, to musi iść na pomoc im lewa półkula naszego mózgu, czyli struktura planująca. I żeby ta po prawej stronie mózgu musi zasilone być lewą, czyli planowanie dla miłości. Bez planowania ani rusz, bo jak jesteśmy dorośli, to nic się nie dzieje już tak bardzo spontanicznie, jak wtedy, kiedy byliśmy młodzi. No i musimy to wygospodarować. Musimy coś zrobić realnego, żeby na miłość wystarczyło.
Nie da się tak dryfować w tym układzie online przez dłuższy moment bez celu.
Niektórzy tak próbują, myśląc, że jakoś to będzie. No ale jeśli myślimy, że jakoś to będzie, to i tak nas w sidła porwą nasze uwarunkowania, w którym jesteśmy i żyjemy. Mamy swoją pracę, swoje tam hobby, swoje może dzieci i to wszystko nas trzyma w tych przyzwyczajeniach. Więc jak sobie nie pomyślimy, że musimy się tu zorganizować, to się samo nie zorganizuje. Ot tak.
Kto do kogo jeździ w związkach na odległość?
Jeśli to jest faza początkowa, to pierwszy musi się wybrać mężczyzna do kobiety, bo jak się zrobi na początku inaczej, to potem wszystko już będzie niedobrze. Mężczyzna się musi wysilić, bo jest zdobywcą i taka jest natura męska, że on musi coś zrobić fizycznie. Czyli wysilić się oznacza pojechać do kobiety, postarać się, zaplanować, pokazać jej, że on się stara o nią, bo taki jest porządek rzeczy. A to mężczyzna powinien zabiegać właśnie w tych ruchach takich, co widać, a kobieta...
No ale czasy są ciężkie, nie można byłoby tak zaproponować, żeby było uczciwie, że w pół drogi?
Mhm. To jest moda tak zwana czasów feministek i ogłoszenia tak zwanego równouprawnienia, które ja uważam za nieporozumienie.
Znaczy ja też się z tą zgodzę, ja uważam, że kobiety powinny mieć lepiej, ale
No, lepiej w tym, w tej konkretnie wydaniu, że to mężczyzna się stara w ten fizyczny sposób. Kobieta się stara inaczej. Kobieta się stara z poziomu serca. Tak? Wyrozumiała, czuła, jak już on się o nią postara. Jak mężczyznę wyręczymy z aktywności na początek, to my stajemy się bardziej męskie. Czyli te, które muszą później zabiegać, a potem wyręczać tego mężczyznę, a potem jeszcze mu nie wiadomo co dawać, co jest tak naprawdę powinno być od mężczyzn, czyli to chronienie, zabieganie o kobietę. To jest męskie. I dlatego na pierwszym etapie znajomości trochę bardziej mężczyzna powinien się starać o te wyjazdy, o te organizacje niż kobieta. Czyli dbajmy o proporcje, niekoniecznie mówię tu, że on musi wszystko, a ona nic, tylko żeby kobieta nie chciała pół na pół albo bardziej. I żeby się nie wyrywała do tego pierwsza, do organizowania, do jeżdżenia, do płacenia, bo ma być odwrotnie. Wiesz, tu możemy podzielić ten rodzaj zaangażowania, ale więcej musi wychodzić od mężczyzny. Nie? Nawet jeśli spotkamy się w połowie drogi, to on musi to na przykład zaproponować, gdzie się spotkamy, nie wiem, znaleźć nocleg i tak dalej, żeby on był zaangażowany w działanie.
<laughs> związek na odległość wymaga od y, tych partnerów, czy przyszłych partnerów, czy uczestników tej relacji, jak zwał, tak zwał, ogromnego zaufania do siebie.
Tak, ponieważ tutaj nie mamy takiego spektrum kontroli jak w związkach stacjonarnych. Nie możemy wpaść do kogoś znienacka i sprawdzić, czy jest sam. Czyli to jest, są związki dla osób, które mają dosyć zdrową psychikę, czyli taką już, w której nie ma miejsca na niezdrowe lęki, czy zazdrość tak zwaną nieuzasadnioną, w której to widać wyraźnie odbija się nasze poczucie własnej wartości. I tu na pewno osoby długo by nie wytrzymały w związkach na odległość, których same mają problem z, z poczuciem zaufania, że to jest dla kogoś, kto już jest poskładany ze sobą.
W którym momencie należałoby już zacząć myśleć o tym, kto do kogo się przenosi? Jak długo może trwać związek na odległość?
Były kiedyś takie badania i zdaje się, do roku można bez szwanku przetrwać na tych zwanych dojazdówkach, czyli na tych protezach, o którym tu mówimy, żeby się zbliżać do siebie. Powyżej trzech to w ogóle ryzyko rozpadania się gigantycznie wzrasta, a zaczyna wzrastać od roku. I że wtedy trzeba pamiętać, że to nie jest tak, że to na wieki można ten związek utrzymać tymi sposobami, o których tu dzisiaj rozmawiamy.
W pewnym momencie musi pojawić się plan. Jak to zmienić?
Mhm. Czyli przejść na inny etap związku niż randkowanie. A związki lubią kolejne etapy. I czasami jak ktoś zacznie dyskutować, a drugi mówi, ale mi tak dobrze, bo przecież tak się fajnie jeździło i tyle było ekscytacji, no to może się ten związek rozpaść, bo się okaże, okaże, że dwoje ludzi wcale nie zmierza do tego samego.
Że gdzieś każdy ma już inny plan na przyszłość swoją.
No tak, albo niektórym wystarczy ta rozrywkowość tego dojeżdżania do siebie, dzwonienia czy, czy, czy wideorandek, bo może nie wszyscy dojrzeli do kolejnych etapów związku, do zaangażowania, do bycia razem, do dzielenia obowiązków, no takich różnych wyzwań jak dzieci. I że to jest taka...
To szkoda czasu. To, to można powiedzieć, że takie związki na odległość, one też mogą nam trochę odwlekać w czasie jakby poznanie, do, dobre poznanie tego partnera i taką chłodną ocenę tego, czy on jest wart tego czasu, czy nie.
O, a to też, tak, o to kolejny minus nam przyszedł do głowy, że to rzeczywiście tak może być.
Mhm.
Ale że po roku możemy zacząć myśleć o tym, żeby taką propozycję jednak zacząć składać.
Wybiegając krok dalej, związki na odległość zaczynają ze sobą przebywać stacjonarnie. Czy tu mamy dobry przepis na wielką katastrofę?
Mamy, no bo jeśli przeniesiemy jeden do jednego tą wizję <clears throat> przyjemności samych z grubsza, które tam się wtedy odbywały, do realnego życia, w którym istnieją też kłopoty, trudności, ograniczenia, mniej ekscytacji, a więcej rutyny. I kiedy sobie pomyślimy, że to ma być tak samo, to na pewno nie będzie. Że musimy sobie w głowie przyzwoić, że to będzie jednak inna jakość i że się umawiamy na to, że przechodzimy do innego etapu związku, w którym będzie inna jakość, to znaczy mniej ekscytacji, a więcej innych takich codzienności. I musimy się zacząć tym też umieć cieszyć. Ale
Czyli wspólne sprzątanie też może być fajną przygodą.
może, może być wspólne sprzątanie, może być pomysł na dzielenie w ogóle obowiązków, no negocjowanie o tym, co tu, kto za co odpowiada. No na tym polega też życie, że y, zabawa zabawą, ale przychodzi też i ta wspólnota w codzienności.
<laughs> Która nadal może być fajna, nie musi być już koszmarem, tak?
Tak, nie musi być koszmarem czy nudą. Wystarczy, że się na to zgodzimy w ogóle, że przechodzimy do tego kolejnego etapu, w którym dopuszczamy ten rodzaj doświadczeń, hmm? jak trudności i codzienność.
Cofnijmy się do tego, co zasygnalizowałaś na samym początku, czyli o tym, o, o związkach na odległość, w których ta odległość pojawiła się w pewnym momencie. Co tam się dzieje, powiedz mi?
To takie są ciekawostki. Na przykład mówimy, że ten związek sobie był, był taki codzienny i ktoś dostał pracę za granicą, tam pojechał zarabiać pieniądze. A rodzina już tutaj była, dzieci na przykład. I zostaje kobieta sobie z dwójką dzieci, a on sobie w wojażach i nie wiem, przyjeżdża raz na pół roku albo na trzy miesiące. I zauważam takie prawidłowości, że kobiety, które zostają z tymi obowiązkami same, a on tam zarabia, a zwłaszcza jeśli on zarabia dużo, to zaczynają one myśleć same z siebie, że muszą go tu jakoś odciążyć i mu nie robić dodatkowych problemów i zaczynają zasuwać same z tym kieratem, z którym zostały. Czyli chronią go, tego partnera przed mówieniem o trudnościach, same w ogóle wszystkie obowiązki biorą na siebie. Nie? Czyli tak jakby zamieniają się w mężczyzn, którzy tutaj muszą ogarnąć tą rodzinę, na, a jemu zostawiają tylko przyjemności. O, te randki właśnie przez te, telefon, internet, a jak przyjeżdża on na, raz na ruski rok, to też tylko mówią o przyjemnościach albo tylko spędzają w łóżku.
Jakby odgradzają tego partnera, tak, nie musi robić nic, tak, bo on tu przecież tak długo go nie było, tak, a nie od problemów dzieci go izolują.
Nie musi robić nic, bo on wtedy ma czas na wypoczynek.
I to jest bardzo duży błąd, bo po pierwsze kobieta ma, jakby niesie ten krzyż na co dzień, dźwiga go i jest bardzo zmęczona. I nawet jak ona sobie przysięgnie, że będzie tu miła i uśmiechnięta dla niego, jak on przyjedzie, to to gdzieś ta żółć się z niej i zmęczenie wylewa. I że nawet zauważyłam, że wtedy przy tej strategii taki weekend kończy się jakimś wielkim konfliktem. Nawet, że chciała, żeby było dobrze, ale przez to, że ona jest sama i sama z tym całym ciężarem, to gdzieś się to w końcu przeleje przez nią, że gdzieś nie wytrzyma, jak on usiądzie na tej kanapie i będzie leżał cały dzień. Więc tutaj trzeba pomyśleć o tym już od samego początku, żeby partnera, mężczyznę zwłaszcza, nie izolować od obowiązków i od mówienia o codziennych problemach dzieci, czy tam spraw, nie wiem, z domem, czy z mieszkaniem, coś się zepsuło, żeby on był w kontakcie, dawać mu też roboty na odległość, żeby coś załatwił dla domu, może robił przelewy, żeby w ogóle w codziennych rozmowach, a warto by wtedy mówić o tym codziennych, był czas i na mizianie się, hmm, i na mówienie, co tu się stało dzisiaj niefajnego, prosić partnera też o rozwiązania, żeby on je dostarczał i słownie, i fizycznie, żeby coś robił, że tak może też być i tak należy, żeby było.
Mhm.
Że ten partner, co wyjechał, nie ma wtedy poczucia, że w ogóle jest izolowany albo że jest na jakichś fajnych wakacjach.
No tak, bo ale to, to może działać jakby źle w dwie strony, że ten partner, który wyjechał, może się czuć totalnie odcięty od tego, co się dzieje w domu i on też się denerwuje, bo on nie wie,
Tak. Nie wie, tak, ale też i zachęcony wtedy do marnotrawienia czasu w bardziej dla związku destrukcyjny sposób, jak szukanie rozrywek i romansów. No bo jak on jest taki odstawiony i mu się nudzi i nie ma roboty, o mężczyzna co nie ma roboty, to chętnie popada w nałogi i w romanse. I ja jestem za tym, że to tak właśnie jest, że jak ona go tam się w tego chłopa zamieni i zacznie za niego robić, to on paradoksalnie pójdzie sobie i znajdzie rozrywkę gdzie indziej, bo on nie ma roboty. Albo zacznie chlać, hmm?
bo się nudzi.
Bo się nudzi.
Ale można też taki moment przetrwać i wyciągnąć z niego plusy, czyli to, co mówiłaś też na początku, że jak mamy już na przykład taki długoletni związek z ogromnym doświadczeniem, to taka chwila tęsknoty może obudzić z powrotem ten wielki żar.
Tak, wielki żar, właśnie ogień, wiesz, bo jak długo nie jesteśmy ze sobą, to wtedy można dowiedzieć się, że co to ta miłość naprawdę jeszcze znaczy. Czy często możemy wtedy docenić, że jeszcze się kochamy, zorientować się, że w ogóle istnieje coś takiego jak tęsknota, a jak tęsknimy, o, to znaczy, że to jest jednak coś ważnego.
Że brakuje nam jakichś konkretnych, nie wiem, rytuałów wspólnych, które wydawały się już, których nie zauważaliśmy na przykład.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Albo docenić, albo coś ulepszyć, przychodzi wtedy do głowy, jak jesteśmy na odległość, że co tutaj warto by w tą codzienność włożyć, jak już się okazało, że tak za sobą tęsknimy, że to też bywa bardzo pomocne w uczeniu się, w rozwijaniu związków.
Taka odległość też ułatwia robienie sobie niespodzianek.
Tak, o kreatywność wtedy możemy zaprosić w końcu, jak żyliśmy w takiej rutynie, bo to aż ta odległość zaprasza, żeby te niespodzianki jakąś się taką osłodą stały, jak już nie możemy się realnie tam codziennie dotknąć, no to wtedy mamy sobie pomysły, pomysłowi.
Jesteśmy za tym, żeby dostrzegać te plusy nawet w ciężkich sytuacjach, bo, bo tak jak wspomniałyśmy na początku, To nie jest najłatwiejsza sytuacja dla związku.
Roz... No nie jest, ale we wszystkim możemy do, dostrzegać plusy. I my tutaj zachęcamy, żeby używać swojego umysłu na plus.
Cieszcie się sobą, cieszcie się sobą na odległość, cieszcie się nami na odległość, bo my się wami cieszymy.
Mhm.
<laughs> Tak, zapraszamy Was na kolejny odcinek już za tydzień, a w międzyczasie zachęcamy Was też do tego, żebyście odwiedzały i odwiedzali nasze media społecznościowe, na przykład Facebooka, i tam możecie zareagować, coś wpisać, jakiś komentarz, cokolwiek.
Mhm. Merdamy ogonkiem. Mhm. Mhm. Podzielić się swoimi doświadczeniami na te tematy, o których rozmawiamy. Jesteście dla nas cennym źródłem inspiracji.
Do kolejnych odcinków.
Poz- dziękujemy i pozdrawiamy.
Dziękujemy i do usłyszenia. Cześć!